Cześć wszystkim. Zbliża się koniec września. Przydałoby się basen jakoś przygotować do zimowania. Po ostatnich deszczach wody aż po brzegi. Postanowiłem, że nie będę składał tego basenu. Będzie stał całą zimę napełniony wodą, ale tylko do, do tych otworów, gdzie są dysze. Czyli spuszczę trochę wody. Mam zamiar zrobić tutaj taki stelaż i na to taką plandekę narzucę, owinę streczem i będzie gotowe. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo nie jestem pewny tej konstrukcji całej, co sobie wymyśliłem. No ale zobaczę. Jeszcze trochę dno wyczyszczę. To będzie wyzwanie, bo woda ma szesnaście stopni. Muszę tam wejść, poodkurzać. I, i tyle. Kupiłem jeszcze taką butelkę litrową chemii do zimowania. Nie wiem, czy to coś pomoże, czy nie, ale na wszelki wypadek wleję tą butelkę tutaj. Chyba nawet nie całą. I, no i zobaczymy, jak to na wiosnę będzie wyglądać. Dobra, biorę się do roboty. Taka zwykła podkładka kuchenna pod noże będzie na dnie basenu, a na niej będzie się wspierała rura. I ta rura będzie na samym środku. To jest rura kanalizacyjna sto dziesięć, F I sto dziesięć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj sobie na tej rurze ponacinałem takie rowki. Tędy będzie lina przechodziła i będę ją wiązał do obręczy basenu. I to będzie taki stelaż. A w tej rurze zrobiłem taką, taką dziurkę, żeby woda się wlewała i wylewała. Spróbuję te kawałki styropianu tam podłożyć.